Jeżeli nie masz motywacji, bo nie widzisz wartości, to nie inwestujesz. I to jest to, o czym ty mówiłaś, Ania, zanim włączyłyśmy mikrofony, że bardzo dużo osób robi badanie i to jest koniec.
No, przygoda się kończy na zrobieniu testu, trwa on 40 minut, przeczytam wyniki, no i świetnie, co dalej? I tak jak mówisz, że to jest takie trochę wprowadzające w zakłopotanie, no talent, nie wiem, empatia, czy to jest talent, zbieranie, czy to jest talent, to jest wręcz moja wada.
No właśnie.
W mocną stronę. Podcast nie tylko dla entuzjastów talentów i mocnych stron. Zapraszają Ewelina Berniak i Anna Barut.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja się nazywam Ewelina Berniak
Ja się nazywam Ania Barut.
i będziemy mieć dzisiaj przyjemność opowiedzieć parę słów o talentach i mocnych stronach, o badaniu, które potocznie w Polsce nazywa się testem Gallup'a, a testem też nie jest. O prawdach i fałszach związanych z tym, co się mówi, co się robi, być może jak się postrzega to badanie w Polsce, czyli o StrengthsFinderze, badaniu CliftonStrengths. No dobrze, rościmy sobie trochę prawo, żeby porozmawiać o tym, bo jesteśmy obydwie certyfikowanymi trenerkami.
Nasza przygoda rozpoczęła się w 2018 roku i trwa do dnia dzisiejszego.
Dawno, dawno temu. I trwa do dzisiaj. No dobrze, to od początku.
Jeżeli chodzi o samo badanie, to mamy dwa warianty. Mamy opcję top 5, kosztuje 105 zł bodajże. I mamy opcję całego profilu, to jest 34 talenty i ta wersja kosztuje 315 zł.
Czyli już spora inwestycja, więc nasze pytanie dzisiejsze brzmi: po co komu?
Tak.
Po co komu to badanie? Czy warto? Czy to ma sens? Ewentualnie gdzie ma sens? W jakich sytuacjach?
I gdzie można wykorzystać dokładnie.
Dokładnie. Mhm.
Mieliśmy przed chwilą taką fajną dyskusję o samym słowie talent, cecha, tak, i co ono znaczy.
I co ono znaczy?
Talent to jest naturalny sposób myślenia, działania, odczuwania.
No tak, ale na polski zostało przetłumaczone jako cecha.
I dlaczego się tak buntujesz, Ewelina? Powiedz więcej.
No tak, nie lubię tego słowa. Zdecydowanie ja wolę słowo talent, no bo mówiąc krótko, nigdzie słowo cecha w oryginalnej koncepcji nie występuje. Jest to dla mnie przekłamanie w tłumaczeniu. Niestety dosyć mocno rozpowszechnione, bo raporty też nazywają się przewodnik po cechach na przykład. I to jest dla mnie duży problem w pracy z osobami, które rzeczywiście inwestują w to narzędzie i chcą z nim coś zrobić. I ze względu na to, że rzeczywiście mam takie poczucie, że dla nas Polaków to jest też, powiedzmy sobie od razu, że to jest narzędzie, które powstało w Stanach Zjednoczonych. I ono trochę bardzo amerykańsko dla Polaków brzmi. No bo sama koncepcja zachwytu nad tym, co jest dobre, co jest pozytywne, no też psychologia pozytywna rozwijała się w tamtej części świata.
U nas trochę mniej. U nas większą fascynacją była dysfunkcja i nawet takie freudowskie podejście do tego takiego skupienia się na zaburzeniach. No, to była konsekwencja jakby historycznie, tak, II wojny światowej, tego, co się w tamtym czasie wydarzyło. No i ja mam takie poczucie, że i też doświadczenie, że jednak łatwiej ludziom, z którymi pracuję, używać słowa cecha, ono jest bezpieczniejsze, a bezpieczniejsze mam takie wrażenie dlatego, że no mniej jednak wyjątkowe w swoim znaczeniu, w tym takim potocznym rozumieniu też. No talent już jest tak, wiesz.
Taki obowiązek, nie? Jeżeli masz talent, no to musi to być coś ogromnego, ważnego.
No widzisz, i mam teraz taką myśl właśnie z talentem, czy jak mówisz, okej, mam talent, no to musisz w to wierzyć. No i to jest ten element właśnie pracy z talentami, czyli model, według którego my pracujemy, czyli name it, claim it, aim it. Ja bardzo często z klientami dotykam tylko tego pierwszego etapu, czyli pomagam im zrozumieć, ponazywać talenty. Nie zawsze mam okazję pracować z nimi dalej i widzę, że to claim it, czyli takie doceń, zobacz wartość i no po co masz zobaczyć wartość? Po to, żeby chcieć z tego korzystać, w to inwestować. I to jest taki warunek konieczny przed momentem aim it, czyli zainwestuj, ale też zbieraj żniwo z tej inwestycji. Więc jeżeli nie masz motywacji, bo nie widzisz wartości, to nie inwestujesz. I to jest to, o czym ty mówiłaś, Ania, zanim włączyłyśmy mikrofony, że bardzo dużo osób robi badanie i to jest koniec.
No, przygoda się kończy na zrobieniu testu, trwa on 40 minut, przeczytam wyniki, no i świetnie, co dalej? I tak jak mówisz, że to jest takie trochę wprowadzające w zakłopotanie, no talent, nie wiem, empatia, czy to jest talent, zbieranie, czy to jest talent, to jest wręcz moja wada, wręcz mój problem, z którym muszę się mierzyć na co dzień.
No właśnie. No i znowu tutaj będę nawiązywała do aspektów kulturowych. Dlaczego jest mi trudno w to uwierzyć? Dlatego, że to, co powiedziałaś, talent, czyli naturalny sposób, w jaki myślę, odczuwam, zachowuję się, działam. Czyli dosyć oczywisty dla mnie. Jeżeli oczywisty, no to w jaki sposób może być wyjątkowy? Skoro przychodzi mi to tak naturalnie, bez żadnego wysiłku. My trochę mamy gdzieś zakodowane kulturowo, że talent to jest albo efekt jakiejś bardzo ciężkiej, no oczywiście musi to spłynąć na ciebie jakąś łaską, musisz w to mocno inwestować i to trochę przychodzi z takim, wiesz, musi przyjść z wysiłkiem, dlatego że my trochę mamy tak kulturowo, że jeżeli nie było tutaj potu, krwi i łez, no to tak nie do końca chcemy docenić, jeżeli coś bardzo naturalnie przychodzi. Ale też mam wrażenie, że to niedocenienie tego, co mi bardzo naturalnie przychodzi, jest moją taką, ja wolę nawet słowo smykałka, tak bardziej swojsko brzmi, też jest system edukacji, który Trochę mówi bądź uniwersalny, bądź dobry we wszystkim, no bo przecież czerwony pasek dostają uczniowie, którzy są dobrzy we wszystkim, bardzo dobrzy we wszystkim, nawet nie dobrzy, bardzo dobrzy we wszystkim. A to badanie rozprawia się trochę z tym mitem. Nie możesz być dobrym we wszystkim.
Trochę rujnuje ten mit rzeczywiście, bo Gallup nam nie powie, co mamy robić, tylko jak to mamy robić, prawda?
No i na pewno nie zgodzi się z takim pragnieniem, że będziemy mieć wszystkie 34 talenty super rozwinięte.
Tak.
No nie. Mówi pierwsze 10 masz dominujące.
Dokładnie, ale wiesz, możesz być świetnym menadżerem z różnymi zestawami talentów. To nie jest powiedziane, że musisz mieć, nie wiem, komunikację, że musisz mieć significance.
Mhm.
Możesz być równie świetnym menadżerem, mając talenty, nie wiem, budowania relacji czy strategicznego myślenia, jeżeli tylko wykorzystujesz je świadomie, prawda?
Czyli kolejny mit musi runąć, że z punktu A do punktu B jest tylko jedna droga. Ile jest osób na świecie, tyle prawdopodobnie sposobów na to, żeby osiągnąć pewien rezultat. Czyli my też musimy mieć taką zgodę, po pierwsze, nie będziemy dobrzy we wszystkim i powinniśmy się skupić na tym, w czym jesteśmy naprawdę dobrzy, a to przychodzi nam naturalnie, czyli to nie jest okupione ogromnym wysiłkiem, ale też, że będziemy to robić inaczej niż inni. Czyli takie zaakceptowanie tej inności też jest dla mnie kluczem do zaakceptowania samego faktu, że my mamy te talenty.
Mhm.
Czy to tłumaczy mój bunt?
Zatem <laughs> tłumaczę twój bunt, dzięki za wytłumaczenie.
<laughs>
Teraz w ogóle po co nam to badanie? Gdzie w ogóle można wykorzystać wyniki CliftonStrengths?
No widzisz, i zanim zaczęłyśmy, to miałam inną odpowiedź na to pytanie, ale teraz jak rozmawiamy, mam jeszcze inną odpowiedź na to pytanie, że dla mnie ma to sens, jeżeli cokolwiek więcej chcesz z tym zrobić. Czyli albo twoja organizacja chce w to zainwestować i albo inwestuje w omówienie, albo inwestuje w warsztat grupowy, zespołowy, albo warsztat dla menedżerów. Bo jeżeli ma to wyglądać w taki sposób, że robisz to badanie i na zrobieniu tego badania się kończy, no to dla mnie to kompletnie nie wykorzystuje potencjału.
Zmarnowane pieniądze, zmarnowany czas i to jest tak, jak mówiliśmy przed chwilą, wąchanie trochę cukierka przez papierek, no bo totalnie nie wykorzystujesz tego w taki sposób, jak to powinno być wykorzystane. Czyli okej, dowiadujesz się, ale później poświęcasz swój czas, żeby zaobserwować siebie w codzienności i żeby tak naprawdę służyć innym tym, co w tobie najlepsze. Tak?
Ale też być, no, wiesz, bliżej siebie w tym wykorzystaniu, no bo tutaj będziemy odpowiadać na pytanie jak, nie co, co też znowu kolejny mit musi paść, że to badanie nie odpowie na pytanie, co ja mam robić w życiu, tylko jak ja mam robić to w życiu, żeby jak najmniej zużywać energii, jak najwięcej tej energii oszczędzać, ale też mieć jak największą frajdę z tego, co robię. I w jaki sposób to robię.
Często właśnie to, co powiedziałaś teraz, bardzo dużo mówi się o wypaleniu ostatnimi czasy, prawda?
I jak to narzędzie może nam pomóc właśnie, żeby się nie eksploatować za bardzo? Bo jeżeli coś będziesz robić naturalnie, co będzie zgodne z tym, co jest twoje, to będziesz mniej wysiłków w to wkładać, prawda?
No tak, bo my mamy teraz do czynienia bardzo często z takim wyczerpaniem i a propos rozmowy o work-life balance, ja się zawsze pytam, czy masz energię na life w tym work-life balance, bo jeżeli całą energię zostawiasz w pracy, opuszczasz miejsce pracy, czy to jest home office, czy to jest biuro, no i teraz pytanie, ile tej energii masz, żeby mieć życie i korzystać z tego życia. Więc dla mnie pytanie, zanim w ogóle jak zrobić work-life balance, no to pytanie podstawowe brzmi, czy ja mam w sobie energię na to, żeby naprawdę wyjść z pracy i jeszcze korzystać z życia, które mam. Bo to nie jest kwestia czasu. I też taka rzecz, którą gdzieś mignęła mi na LinkedInie, że w tej chwili naszym największym problemem to nie jest time management, nie jest zarządzanie czasem, tylko zarządzanie energią, bo tej energii mamy coraz mniej. Widzimy to po ludziach, którzy są naprawdę zmęczeni i dla nich weekend nie jest wystarczającą odskocznią od pracy, żeby naładować akumulatory. Nie?
To wróćmy jeszcze raz do tego, gdzie, kiedy i w jakim momencie możemy wykorzystać badanie CliftonStrengths.
No i Ania, tutaj pytanie do ciebie, bo ty pracujesz w obszarze rekrutacji. Tak się zastanawiam, bo ja jestem sceptyczna, jeżeli chodzi o rozmowę o talentach podczas procesu rekrutacyjnego.
Bardzo często, nawet jak rozmawiam z menadżerami czy z osobami z rekrutacji, dostaję pytanie, czy CliftonStrengths można wykorzystać w procesie selekcji. I absolutnie, nawet Gallup też się mocno od tego odcina, że to jest narzędzie rozwojowe. Więc fajnie byłoby, gdyby menedżer dostał listę talentów potencjalnego pracownika i sobie wybrał, ok, potrzebuję kogoś, kto będzie mi tutaj dostarczał. No ale też musimy pamiętać, że badanie pokazuje talenty, ale bardzo możliwe, że te talenty nie są jeszcze mocnymi stronami.
I też to nie jest badanie, które mierzy kompetencje.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Czyli nie odpowie na pytanie, co ta osoba potrafi, czego nie potrafi. Może odpowiedzieć na pytanie, do czego ma preferencję naturalną, do czego nie ma. I ja mam właśnie, dlaczego jestem sceptyczna, dlatego że ja mam takie poczucie i też słyszałam to wielokrotnie na warsztatach, bo to pytanie bardzo często pada. Czy my w takim razie możemy wykorzystać to badanie do tego, żeby sobie dobrać właściwego członka zespołu, tak, z właściwymi kompetencjami? No nie mierzymy kompetencji, dlatego że to badanie cię pyta, co jest dla ciebie bardziej naturalne. Nie mówi, w czym jesteś lepsza. I często zdarza się tak, że to, co my mamy w końcówce, czyli tak zwanym bottom five profilu, tak, czyli teoretycznie to są te talenty najmniej intensywne, To wcale nie oznacza, że ja nie potrafię tych rzeczy. Ja je potrafię, tylko one mnie kosztują sporo energii i to jest ta różnica. Czyli ja mogę potrafić wiele rzeczy, tylko pytanie, czy ja chcę cały dzień robić to, co pochłania ogromne pokłady mojej energii.
To mnie drenuje, nie?
Co mnie drenuje.
Dokładnie tak. Wiesz, nawet w rekrutacji to może być bardzo fajne takie rozpoczęcie dyskusji, nie? No to dokładnie.
Rozgrzewająca rozmowa, taki icebreaker trochę.
W czym jesteś dobry, jak opisują cię ludzie, opowiedz o jakimś sukcesie, co ci pomogło, więc...
No i to rodzi moje pytanie, czy to nie jest takie, czy to nie są takie pytania, które możesz zadać osobie, która jest w miejscu claim it w tym modelu rozwojowym Gallupa, czyli nie name it, ale claim it. Bo wiesz, to jest trochę opowiedzenie o tym na zasadzie pokazywania wartości. To jest wartość, którą ja wnoszę dzięki temu. A wiele osób ma poczucie, dobra, no to wolę cechę niż talent, no to trochę może, wiesz, mieć takie poczucie, albo może opowiedzieć o talentach w taki sposób, że bardziej je nie zareklamuję niż zareklamuję. I to jest moja obawa, a z drugiej strony moja obawa jest taka, kto siedzi po drugiej stronie, czyli czy rekruter w tej rozmowie zna podstawowe założenia, czyli że nie ma to, wiesz, to nie jest rozmowa o kompetencjach, tylko to jest rozmowa o naturalnych preferencjach. I to, że nie ma lepszych, gorszych talentów. A umówmy się, jak słyszę kolejny raz, że my potrzebujemy takich achieverów do zespołu, to ja od razu widzę, jaka jest kultura, tak, jakby w tym miejscu, że my lubimy ludzi, którzy dowożą. No ale zespołu nie sklei grupa osób, które tylko dowożą i odhaczają z listy zadań.
A wiesz, mogą odhaczać zadania, ale to nie będą te konkretne, które gdzieś tam nas prowadzą do celu.
Albo zrobią to w inny sposób, tak?
Tak.
Nie zrobią tego na zasadzie pyk, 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 odfajkowania. Znaczy nie chcę też oczywiście tutaj dyskryminować talentu achiever, który naprawdę jest świetnym talentem, tylko tak jak mówię, trochę mam bunt jeszcze w stosunku do tego, że my lubimy jednak ten talent osiąganie, że my lubimy ludzi i tak, wiesz, o, my potrzebujemy takiego, co dowiezie, albo taką, co dowiezie. I trochę jest tak, że widzisz, problem z tym badaniem mój, taki największy, to jest to, że wokół badania, czyli osoby, które stykają się z tym badaniem albo czasami z niego korzystają, bo tak też się zdarza, robią wiele błędnych założeń. I czasami mogą bardziej skrzywdzić osobę po drugiej stronie, niż tak naprawdę wykorzystać potencjał samego narzędzia i samej sytuacji, kiedy my rozmawiamy o talentach. Ma to sens?
Ma to sens jak najbardziej.
I trochę jestem sceptyczna, więc jak ktoś mnie pyta, czy opowiadać i czy mówić o talentach podczas rozmowy rekrutacyjnej, to mam Mam duży problem z tym, żeby powiedzieć tak, pewnie, super.
Bardzo często widziałam zakłopotanie, jak zadaję pytanie, okej, to jakie masz talenty? Co jest fajnego w tobie? To wtedy słyszę, no w sumie no nic takiego, nie?
W sumie to nic.
No.
I to jest kolejny problem, wydaje mi się, kulturowy nasz. Czy my jesteśmy w ogóle gotowi na takiego rodzaju dyskusje i takiego rodzaju konwersacje, bo jednak Gallup idzie nawet nie o krok dalej, idzie bardzo daleko, jeżeli chodzi o wprowadzanie w ogóle tego badania, czyli samych talentów mocnych stron, w ogóle w rozmowy na poziomie pracownik-menedżer. Tak? Czyli jeżeli no, widzę problem po stronie menedżerów, bo to jest takie trochę, no dobra, no ale ja o tym mam rozmawiać z tym pracownikiem, no ale nie będziemy rozmawiać, co zostało zrobione i co trzeba zrobić.
Albo co zostało źle zrobione i dlaczego źle zostało zrobione, tak jak skupianie się na tym, co trzeba tak naprawdę poprawić, a nie co jest fajnego w tobie. To są najczęstsze dyskusje między menedżerem a pracownikiem, nie?
No dlatego, że my generalnie od początku chyba naszej podróży w ogóle rozwojowej, czyli od początku edukacji, wczesnej edukacji, generalnie jest duży nacisk na to, czego ci brakuje i co musisz zrobić, żeby podgonić i podciągnąć.
No to jest jak ten przykład ze szkoły, nie? Przychodzisz z ocenami, dostałem szóstkę z polskiego, a trójkę z matematyki. No to na czym się rodzice będą skupiać? Z czego będą robić załatwić dodatkowe korepetycje?
Dokładnie z tego, w czym ci nie idzie.
No.
I to jest, wydaje mi się, duży problem kulturowy, dlatego tak trudno jest nawet w korporacjach czy w organizacjach, które jednak przynoszą trochę inną kulturę, bo kapitał jest niepolski. Dlatego tak jest im trudno też czasami wprowadzać samo badanie, bo ono jest fajne. Zróbmy badanie, zróbmy warsztaty, a potem, wiesz, jakby mam wrażenie, że sama idea traci rozpęd i że bardziej założenie było, no to zróbmy coś fajnego, ale jednorazowego. I
Bardziej dla integracji, dla zabawy, dla...
niż żeby zrobić tym coś w długim dystansie. I to rzeczywiście jest problem. Wiesz co, w takim znaczeniu, że w ludziach rozpala to pewną nadzieję, że coś się zmieni. Tylko wiesz, tych liderów zmiany my potrzebujemy, żeby zmienić sposób, w jaki rozmawiamy z pracownikiem. Sposób, w jaki my robimy tak zwany performance review. O co pytamy, jakie stawiamy cele rozwojowe na koniec tych rozmów, tak? Jakby jakie są plany rozwojowe dla danego pracownika. Czy ja mam takie doświadczenie a propos performance review, że moje cele to były cele, tu ci nie wychodzi, tu ci nie wychodzi, tu trzeba podciągnąć, tu trzeba się douczyć, tu trzeba się doszkolić. I nie było nigdy, o Ewelina, to jest świetne, rób to dalej, rób tego więcej, spróbuj jeszcze więcej się porozwijać w tym obszarze. Może dorzucimy ci kilka takich zadań, które powiększą tą pulę, która ci po prostu naturalnie wychodzi. I to jest trudne.
Ale wiesz, to wymaga troszeczkę gimnastyki od menedżerów, nie? No bo
Od organizacji, powiedziałabym, i liderów organizacji, bo wiesz, jakby menedżer jest trochę między młotem a kowadłem, no bo ma zespół, który okej, ale byłoby fajnie mieć Gallupa, talenty, mocne strony i w taki sposób pracować, a potem są liderzy organizacji, czyli zwierzchnicy, czyli menedżer menedżera, albo menedżer menedżerki, albo menedżerka menedżerki, no i jest oczekiwanie, czy te wyniki zostały osiągnięte. No i teraz ja trochę współczuję menedżerom, bo tak jak mówię, to jest pozycja między młotem a kowadłem. Tak? Czyli jakby jest potrzeba, ale też jest oczekiwanie wyników. No i teraz jak pożenić? I pytanie, czy mamy właściwe narzędzia w organizacji i właściwy rodzaj szkoleń, żeby wesprzeć takie osoby w tym, żeby żenić tą potrzebę takiego sposobu pracy w zespole i takiego sposobu podejścia do pracownika, który nie patrzy przez pryzmat tego, co w tobie nie działa i jest niedobre i trzeba naprawiać koniecznie, tylko patrzy przez pryzmat, o, w tym jesteś dobry, to zróbmy tego więcej. Bo to też dowiezie wynik. Tylko trzeba zmienić nawyk, trzeba zmienić przekonania przede wszystkim, zanim zmieni się nawyk, bo mam wrażenie, że jednak tym największym hamulcowym w wprowadzaniu kultury mocnych stron do organizacji jest sposób, w jaki my myślimy. Że praca to jednak nie może być przyjemna. Że jednak nie możesz człowiekowi powiedzieć, że tak, że musisz się tak spocić trochę, nie?
No tak, tam trzeba się oharować, nie? Żeby coś osiągnąć. Nie może ci to dawać przyjemności.
No i no tak, no i na koniec tygodnia no musisz mieć takie poczucie, kurczę, dobrze, ten tydzień się skończył, nie? I w końcu jest weekend, a w poniedziałek musisz mieć poczucie, Boże, nie chce mi się wstawać do roboty.
No dobrze, powiedziałyśmy o samorozwoju, jakby narzędzie, które nam pomaga się rozwijać. Padła też informacja o rekrutacji, o mówieniu o sobie, o career review. Gdzie jeszcze?
No, jak dla mnie bardzo to narzędzie wpasowywuje się w kontekst rozwoju zespołu. To jest chyba taka jedna rzecz, która mnie sprawia najwięcej frajdy, jeżeli chodzi o szkolenia, bo rzeczywiście zespoły naprawdę świetnie w ogóle przyjmują to narzędzie. I sam jakby mam wrażenie, że częściej po warsztacie w ogóle dla zespołów z talentami i mocnymi stronami, że większą wartość to wnosi, jeżeli chodzi o to, że łatwiej członkowi zespołu czy osobie w zespole zrozumieć ludzi, z którymi pracuje. Jakby to jest ta pierwsza konsekwencja, ten pierwszy taki rezultat namacalny, że ja zaczynam wiedzieć,
A, to dlatego ja się z tobą nie mogę dogadać.
tak, że ty nie jesteś upierdliwy z natury, ty nie jesteś upierdliwa z natury, tylko ty masz trochę inaczej niż ja. Mamy inne potrzeby, inny sposób podejścia do pewnych rzeczy, inaczej się do tych zadań zabieramy. Tak samo jak Achiever i Responsibility. Niby z tej samej bajki, bo talenty wykonawcze, ale z kompletnie innym podejściem do wykonywania zadań. I jakby samo to zrozumienie, że to już jest duża różnica, czy my mamy taki talent, czy taki talent, że to jest zupełnie inny sposób podejścia, czy inne przekonania, czy inne oczekiwania w stosunku do rezultatu, to już powoduje, że ja przestaję ciebie widzieć jako wroga, zaczynam cię widzieć jako sojusznika. A jak jeszcze pociągniemy temat dalej i zaczniemy pracować na tak zwanych mocnych partnerstwach, czyli widzisz znowu, nie na zasadzie bądź dobry we wszystkim i bądź taką Zosią Samosią albo Janem Niezbędnym, czyli wszystko potrafisz sama wyprodukować, cokolwiek zostanie ci przydzielone, tylko szukaj tych współprac, bo jest ktoś, kto potrafi pewne rzeczy lepiej, ty potrafisz pewne rzeczy lepiej i spróbujcie zrobić z tego po prostu kombo.
Coś razem, nie?
I to świetnie działa w zespołach, tylko tak jak mówię, problemem jest ta kontynuacja, problemem jest to, czy teraz ten menedżer czy menedżerka, czy ma wystarczające narzędzia czy szkolenie do tego, żeby móc temat talentów pociągnąć w swoim zespole, bo jest świetny rozpęd, fajna energia, dużo pozytywnej energii. Tak 2 tygodnie, miesiąc i to zaczyna wszystko gdzieś tam wyhamowywać.
Zapominamy, nie? A wiesz, znam organizacje, gdzie ludzie są tak zafascynowani, że nawet w stopkach w mailu umieszczają swoje top 5, nie?
I to jest piękne. I to jest piękne.
Więc wtedy jak dzwonią do pani Grażynki, to wiedzą, jak z nią rozmawiać, bo pani Grażynka jest na przykład osobą relacyjną, no to zanim poproszę ją o pomoc, to zapytam, co u niej, zagaję, zbuduję relację i dopiero wtedy idę do sedna, nie?
Tak. Zagaję. Mhm. Super. Mnie się to bardzo podoba i ja jestem zafascynowana w ogóle takimi miejscami, gdzie rzeczywiście to zaczyna żyć tak na 100%. Nie? Że rzeczywiście widzimy w różnych miejscach, nie wiem, my lubimy kubki. I to też jest taki element przypominający codziennie o tym, że to jest, że z tego można korzystać, że jak ja czasami jest tak, że po warsztatach uczestnicy zostawiają sobie identyfikatory na biurkach i wtedy jak podchodzi kolega, koleżanka, która też tak się zdarzyło, że miała kiedyś te warsztaty, o, to ja już mniej więcej wiem, o co chodzi, albo jestem ciekawa i cię zapytam. Chciałabym po prostu, żebyśmy skończyły takim pozytywnym akcentem, co możemy zrobić, żeby to się nie wydało takie bez sensu, że w ogóle nie warto kupować. Może kilka takich tipów, co ja mogę zrobić, jeżeli nie stać mnie ani organizacji na to, żeby temat jakoś bardziej rozbudować, czy zaprosić trenera, czy zorganizować szkolenie, czy sesję indywidualną. Dla mnie taką podstawową rzeczą jest to, żeby co jakiś czas przypomnieć sobie ten raport, ale czytać go, wiesz jak, tak jak pokazywano nam na szkoleniu gallupowym właśnie, że czytasz i wybierasz te słowa, wybierasz te zdania, czy fragmenty zdań, które są twoje, bo ta cała definicja o tobie nie będzie.
Mhm.
Albo przynajmniej nie musi być. Więc z tym podkreślaniem tych najbardziej rezonujących fragmentów opisu, ale też żeby sięgnąć za 2 miesiące. Ja za każdym razem, jak jeździłam właśnie do Londynu i uczestniczyłam w jakimkolwiek szkoleniu organizowanym przez Gallupa, no to dla mnie to było zawsze wow, jakoś inaczej brzmi teraz ten opis. W ogóle widzę inne rzeczy w tym opisie.
Mhm. Mam instrukcję obsługi siebie, nie? Rzeczywiście tak funkcjonuje.
Dokładnie, ale też żeby wyjść poza tą perspektywę siebie, czyli jeżeli masz kogokolwiek w swoim środowisku, kto ma to badanie, wymień się raportami, przeczytaj cudzy raport. Wydaje mi się, że ten moment jest najbardziej otwierający oczy, że zaczynasz w relacji do kogoś rozumieć, o co chodzi z tymi talentami.
Ktoś pomoże ci też znaleźć przykłady z przeszłości, gdzie akurat w konkretny sposób zadziałałaś, nie?
Tak. A tu ci widziałam, kiedy miałaś ten talent.
Rzeczywiście tak masz i to jest super, ja tego nie rozumiem. Zawsze mi pomagasz, nie?
Mm.
Prócz czytania tych dostępnych materiałów po zrobieniu testu jest bardzo dużo źródeł w internecie. Na YouTubie, strona Gallupa, tam są też po angielsku wprawdzie te filmiki krótkie opisujące konkretne talenty, ale też jest dużo osób w Polsce, które dzielą się materiałami.
Mhm. Tłumaczą.
No i też u nas tak naprawdę na naszych profilach, na stronie.
Dokładnie. Staramy się przynajmniej co jakiś czas wrzucać i opisywać talenty i rzeczywiście tych materiałów jest, natomiast mam takie wrażenie, że nie zawsze się, no nie chce się zawsze każdemu samemu uczyć, w sensie takim, że to nie jest twój ulubiony sposób uczenia się.
No bo to jest wysiłek, no tak, no tak.
Tak. Znaczy wysiłek to jedno, ale też uczenie się z kimś, wydaje mi się, że jest dużo bardziej atrakcyjne czasami dla ludzi niż tylko uczenie się samemu, szukanie, że to jest domena jednak inputów, learnerów. Wiesz, że to jednak są pewne predyspozycje nawet związane z talentami.
No my jako input pójdziemy na stronę, na grupę entuzjastów talentów i zadamy pytanie.
Tak.
U mnie to się tak.
I dojdziemy do końca internetu.
Tak, tak.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. No dobrze, Ania, bardzo ci dziękuję za to spotkanie. Ja zmieniłam w wielu miejscach zdanie, ale bunt mam nadal, jeżeli chodzi o słowo cecha, więc będzie talent i mocna strona.
Dziękuję. Dobrze, będzie talent i mocna strona.
Dzięki za dziś.
Dzięki.